Nie zabiorę cię do kawiarenki. Setka kreska, no i szlug studencki. Nie licz, mała, na randki we dwoje. Nie na darmo mówią na mnie boje. Nie zabiorę cię do...
Witajcie. Pierwszy vlog z panem majstrem.
No tak.
Odejdź, bo muszę wziąć sobie grzechotkę. Grzechota.
To jaką to?
Tą dużą, Daj mi małą grzechotkę. Przejście, dychę. Małą.
O, czekaj. Jest to numer od.
Bo nie możemy tu przeklinać.
Co nie możemy?
Nie możemy przeklinać na vlogach, do chuja. O kurna, przepraszam. To się wytnie. Kurna, co to będzie za śrubka do wafla? Co to jest?
Ja ci zagram.
Ja pierdzielę, trzynastka. Ja myślałem, że dycha, no. Co się uczyłeś? Powiedz.
Lulaj Reyes. Ura.